W pierwszej kolejności gratulacje z, z otrzymanej nagrody. Powiedz, co to jest za nagroda oraz e, od kogo, od jakiej instytucji?
Eurosukces, wspaniałe wyróżnienie, bo jest to certyfikat, że jako przedsiębiorstwo niczym nie ustępujemy firmom z Unii Europejskiej, tym takim wysoko rozwiniętym, dobrze postawionym. Europejskie Forum Gospodarcze nas wyróżniło, Barbara Jończyk. Serdecznie ją pozdrawiamy, dziękujemy za to wyróżnienie i gratulujemy pomysłowości w kreowaniu polskiej gospodarki.
Oczywiście nasuwa się pytanie, na czym polega pański sukces albo sukces pańskiej firmy, e, gdzie pan pełni czołową tutaj rolę, funkcję, czyli inaczej mówiąc prezesa zarządu.
Panie redaktorze naczelny, ja bym dzisiaj powiedział dwie rzeczy. Największy kapitał to dobra załoga. No i kapitał też jest potrzebny.
Oprócz nagrody, że zostałeś wyróżniony w trakcie danego wydarzenia, ale jednak jesteś również prelegentem. Powiedz, czego wykład dotyczył ta dyskusja, w której ty brałeś czynny udział.
No przede wszystkim ocenie obecnej sytuacji gospodarczej kraju, tym skutkom wojny w Ukrainie. Koledzy prelegenci tutaj popisali się niesamowitą wiedzą. No ja bardziej się skupiłem na praktyce, na tym, co jest rzeczywiście i na tym, co powinniśmy dzisiaj zrobić. Też zaadresowałem do rządu i parlamentu o podjęcie pewnych działań niezbędnych przede wszystkim dla małych i średnich przedsiębiorstw, które w każdej gospodarce są takim kołem zamachowym i świadczą o dobrobycie państwa. Ze smutkiem tutaj muszę panu redaktorowi przyznać rację, że rząd za mało wspiera małe i średnie przedsiębiorstwa. Wydaje mi się, że bardziej powinien się wsłuchać ich potrzeby, bo to jest bezpieczeństwo wzrostu produktu krajowego brutto, spadku bezrobocia, tych wszystkich niezbędnych dla gospodarki, dla kraju czynników. Powiedział pan redaktor filantrop. No rzeczywiście, w pandemii pomagaliśmy, byliśmy wyróżniani jako liderzy walki z pandemią. Ukrainie też pomagamy, organizowaliśmy konwoje, mamy przyjaciół w Ukrai- na Ukrainie, zatrudniamy pracowników z Ukrainy. No ich los głęboko leży nam na sercu. Ale ja chciałem też powiedzieć, że pan redaktor został wyróżniony w dwóch kategoriach. Jako filar gospodarki w tej podstawowej działalności telewizyjnej, publikacyjnej, ale też jako człowiek o dobrym sercu za działania charytatywne i to najważniejsze na rzecz dzieci i dzieci tych najbardziej potrzebujących. Gratuluję i wielki szacunek. Podoba mi się to, co Barbara Jończyk realizuje. Mamy Twarze polskiej gospodarki. Mamy filary gospodarki. Dzisiaj zostaliśmy wyróżnieni tą nagrodą Eurosukcesu. Ona świadczy o wysokiej jakości prowadzonej działalności, wysokich standardach, dobrej opłacalności. Ja bardzo się cieszę, że jestem laureatem twarzy biznesu, filarów, a dzisiaj to właśnie takie nowe wyróżnienie. Barbara Jończyk z Klubem Integracji Europejskiej, z Europejskim Forum Gospodarczym uczestniczyła w konferencji w Karpaczu. To było ważne forum ekonomiczne, poruszało niebywale ważne dla Polski, ale i dla świata sprawy. Był prezydent Ukrainy. To są ważne rzeczy. Ja uważam, że te wyróżnienia to są takim dowodem i podziękowaniem za nasze starania. Bo proszę Państwa, pieniądze są ważne, majątki. Ja bardzo lubię pomagać, lubię się dzielić, lubię wydawać, ale jeszcze bardziej cieszę się z tej satysfakcji i mam tą satysfakcję z osiąganych sukcesów. I bez wątpienia taka statuetka to jest takim potwierdzeniem sukcesów. Mamy diamenty do złotej statuetki lidera polskiego biznesu B C C. Mamy diamenty, brylanty, gepardy biznesu. To jest wszystko ważne też z punktu widzenia oceny firmy przez naszych klientów, których grono jest dość spore. Uważam, że wizerunek firmy w działalności, dobry wizerunek i taki prospołeczny bardzo pomaga.
Gdzie ta nagroda tak naprawdę znajdzie swoje ostateczne miejsce, e, na jakiej półce, w jakim miejscu, w jakim mieście?
Proszę Państwa, gdzie ta nagroda trafi? No trafi do gabinetu prezesa, nie wiem, czy do, na ścianę sławy, na taki stół konferencyjny, gdzie jest sporo bardzo ciekawych wyróżnień. One są ważne, bo no jestem prezesem, wspólnikiem, przedsiębiorcą. To jest za biznes. I te wyróżnienia są najważniejsze, bo jest w gabinecie też taki kącik, gdzie są różne inne właśnie za okazane serce, za działalność społeczną, za działalność patriotyczną, a te są za biznes, więc trafi do grona tych najważniejszych, za biznes.